Modlitwa do świętego Krzysztofa. Akt strzelisty. Boże, pobłogosław mojej podróży. Spraw, abym jechał bezpiecznie i szczęśliwie dotarł do celu. Boże, prowadź! Święty Krzysztofie, módl się za nami. Amen. Akt zawierzenia świętemu. Święty Krzysztofie, którego imię noszę, patronie mój, Twojej się opiece w szczególniejszy sposób dzisiaj polecam. I proszę Cię, abyś mnie swoim wstawiennictwem przed Bogiem wspierał i ratował we wszystkich potrzebach moich. I wyjednał mi łaskę wiernego naśladowania cnót Twoich. Spraw to, o drogi mój patronie, abym Bogu dochował wierności pośród wszelkich przygód tego życia. I zasłużył sobie na łaskę szczęśliwej śmierci. Amen. O opiekę na drogę. Święty Krzysztofie, który patronujesz prowadzącym pojazdy, otaczaj swą opieką każdego, kto usiądzie za kierownicą. Wypraszaj u Boga łaski i predyspozycje potrzebne każdemu kierującemu pojazdem. Święty Krzysztofie, proś dobrego Boga, aby chronił kierowców przed brawurą i wypadkami i aby każdy z nich był na drodze odpowiedzialny, trzeźwy, opanowany i życzliwy. Amen.